Trening na silne plecy na leżąco z gumą oporową na trzech ćwiczeniach.
A więc pierwsze ćwiczenie. Kładziemy się na brzuchu, całe ciało wyprostowane, ręce trzymamy przed sobą, bierzemy gumę oporową w dwie dłonie, unosimy klatkę piersiową, napinamy brzuch, ściągamy łopatki do kręgosłupa, unosimy dłonie kilka centymetrów nad ziemię i ściągamy blisko tułowia, jednocześnie naprężając gumę. Drugie ćwiczenie. Unosimy klatkę piersiową do góry, unosimy wyprostowane ręce do góry i przywodzimy wyprostowane ręce do tułowia. Na chwilę można przytrzymać i z powrotem. I znowu podnosimy się, napinamy brzuch cały czas, łopatki do kręgosłupa, wyprostowane ręce i z powrotem.
Trzecie ćwiczenie. Unosimy klatkę piersiową do góry, unosimy wyprostowane ręce do góry i przenosimy ręce za głowę. Staramy się, aby ręce były jak najbardziej wyprostowane. Łopatki cały czas do kręgosłupa ściągnięte. Klatka cały czas uniesiona kilka centymetrów.